Pani profesor, program lekowy w leczeniu depresji lekoopornej, ten program z esketaminą, samo jego uruchomienie, samo jego pojawienie się to już był przełom. Mówimy o pierwszym programie lekowym w ogóle w psychiatrii. Ale mamy już ponadroczną obecność tego programu w polskich realiach. To też nas skłania do pewnych refleksji, do wyciągnięcia wniosków, na ile ten program jest optymalny, na ile można by go było zoptymalizować i też na ile jest realizowany tak, jakbyśmy tego chcieli.
Tak, rzeczywiście minął rok od wprowadzenia programu lekowego. Myśmy bardzo zabiegali o ten program, wyczekiwaliśmy na niego z wielką nadzieją, ponieważ depresja lekooporna jest dużym problemem. Depresja lekooporna trzyma pacjenta w cierpieniu, inwalidyzuje, a esketamina jest takim przełomowym leczeniem, które daje szansę. Oczywiście nie można powiedzieć, że działa w 100% u każdego pacjenta, bo to byłaby utopia. Natomiast wielu chorych rzeczywiście odzyskuje zdrowie. Natomiast te roczne doświadczenia pokazały, że niekiedy wprowadzanie tego programu jest dość trudne. Wymaga dużego zaangażowania zespołu, czas wizyty pacjenta, osobne pomieszczenie, takie rzeczy organizacyjne. Natomiast w samych kryteriach włączania i wyłączania są takie punkty, które bardzo byśmy chcieli zmodyfikować i z tego, co mi jest wiadomo, pan profesor Gałecki, konsultant krajowy, wysłał niedawno pismo w tej sprawie. Zresztą to pismo było wypracowane wspólnie z nami, ekspertami pozostałymi, na temat tego, jakie zmiany byłyby potrzebne. Na przykład w programie lekowym jest powiedziane tak, że jeśli po miesiącu nie ma redukcji w madrasie o 50%, no to pacjent nie może tej kolejnej fazy już kontynuować, bo to znaczy, że leczenie jest nieskuteczne i nie ma sensu. Ale niedawno prowadzone badania, na przykład takie duże włoskie badanie w realnym życiu, pokazało, że jest pewien odsetek pacjentów, i to całkiem spory, który nie ma wielkiej poprawy po miesiącu, ale później zaskoczy i między pierwszym a trzecim miesiącem jest absolutnie spektakularna poprawa. W związku z tym ta modyfikacja, którą zaproponowaliśmy, żeby nie 50%, a 30% redukcji dawał możliwość jeszcze kontynuowania. Kolejna sprawa to te 5 leków. Czasem jest tak, że pacjent ma jeden lek, który zażywał w dawce subterapeutycznej albo zbyt krótko, albo nieregularnie, albo był ten lek po 4 dniach wycofany z jakichś powodów, czy pacjent sobie odstawił i już wchodzi do tej puli 5 leków. Więc raczej tutaj jesteśmy za tym, żeby nie ograniczać tak tej liczby leków i raczej bardziej niż o liczbie leków mówić o ewentualnie o liczbie kuracji, a kuracja jest rozumiana jako odpowiedni czas, odpowiednia dawka przy dobrej tolerancji i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa to aktualnie są wykluczeni pacjenci z zaburzeniami osobowości. Natomiast my byśmy się skłaniali do tego, żeby to doprecyzować jako poważne zaburzenia osobowości. Dzisiaj są wykluczeni pacjenci z historią uzależnień czy nadużywania substancji. My jesteśmy za tym, żeby nie zamykać tym pacjentom drogi, natomiast jako warunek 5-letnia abstynencja, to znaczy nieaktywnie pacjent nadużywający substancji. Ale to, że w wywiadzie coś takiego się zdarzyło, nie powinno jeszcze tego pacjenta eliminować. Też wątpliwość budzi to, że w HPL-u nie ma ograniczenia wieku, natomiast w programie lekowym jest do 75 lat. Powstaje wątpliwość, jeżeli na przykład ktoś zaczął program lekowy, miał 74 lata, świetnie poszedł na lek. Czy może kontynuować, czy nie? Tutaj nie ma jednoznacznych wytycznych NFZ-u. Jest jeszcze to, co budzi wątpliwość, że pacjent musi mieć co najmniej pół roku udokumentowanego leczenia. To też jest momentami mało życiowe, bo zdarza się, że pacjent już ma depresję, z wywiadu jest to ewidentne, no ale na przykład poszedł do lekarza 3 miesiące temu, a już męczył się przez dłuższy czas. Także na pewno pewne modyfikacje są potrzebne, modyfikacje, które wynikają z nowych badań, z nowych danych naukowych, ale podsumowując, można powiedzieć, że ten program przyniósł dużą zmianę i dużą pomoc dla wielu pacjentów. Także cieszymy się z tego, co mamy. Myślimy, żeby troszeczkę zrobić facelifting i ulepszyć ten program lekowy.